Cześć, ja nazywam się James i dzisiaj pokażę Wam, jakim deckiem wbiłem Ultimate Championa bez Little Prince'a. Nie było wcale ciężko, łatwo, także deck polecam. Zaczynamy. Jesteśmy już w grze, jak widzicie, Golem, Rycerz, najlepsza ewolucja, no w tym momencie bez różnicy. Nie mam Little Prince'a, bo do tylko i wyłącznie dwunasty level, także średni, chociaż ludzie też nim grają na, na U C i dobrze się nim bawią, radzą. Ale ja wróciłem do tego, co sprawdzone, czyli zamiast Little Prince'a jest piętnasty level Skelly Dragonów. Ultimate Champion wbity, siedemdziesiąt cztery procent win rate, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa pucharki. W tym momencie jeszcze jestem top dziesięć tysięcy global, a wbijając go byłem top siedem tysięcy osiemset bodajże, top pięćdziesiąt P L. Także całkiem nice, całkiem nice. I teraz przycho-, przejdźmy do tej ostatniej gra, gry, która mi właśnie dała tego Ultimate Championa. Nie było jakoś strasznie ciężko, chociaż mogłem go wbić kilka gier wcześniej, więc miałbym pewnie ponad tysiąc osiemset, no ale nie siadło. Ale co się odwlecze, to nie ucie-, nie uciecze, także lecimy z tematem. Przeciwnik Mega Knight, yy, Miner W B z Prince'em, także nie, nie za często z Prince'em, no i z Little Prince'em też na czternastym levelu. No ja bez, ale i tak sobie poradziłem. On nie miał dużego spela, więc popka dawała value. Chciałem tylko uważać, żeby jej nie złapał mi minerem. No i Electro Dragon tutaj też był w miarę key, robił robotę. Także najważniejsze to zestakować co się da, w Eli razy jeden poczekać, jakąś pompkę. No i potem, potem golem i wszystko za golemem i powinno być ok. Jak widzicie tutaj defense, defense, defense. Tu jest ten miner, więc go ściągam. Przyjmuję damage od W B. Średnio, ale King aktywowany, także nie najgorzej. Miałem też sporą stratę Eli, co chyba wiedziałem, zdawałem sobie z tego sprawę, no ale powiedzmy, że przeciwnik jakoś mocno tego nie wykorzystał. Porzucił właśnie taką bandytkę i miniony zupełnie bez sensu. To prawda, ja odpowiedziałem tym samym, bo sam rycerz by zrobił robotę, a dorzuciłem Skelly Dragi. Trochę useless, no ale powiedzmy, że zbejtowałem też Little Prince'a. I tutaj się już powiedzmy w miarę, w miarę wyrównał eliksir. Ten Prince z jego strony był też przeciętny, łamany na beznadziejny, bo nic nie wniósł naprawdę, padł. Ja sobie odpuszczałem drugą stronę T W B, bo H P na towerze było wystarczająco, żeby to obronić. Tutaj sobie jeszcze odciągnę <clears throat> tego guard-, Guardiana i na Eli jesteśmy w tym momencie na równo. Więc teraz na spokojnie. Na spokojnie. U mnie będzie pompka, ale zobaczcie, timingowo tu to było chyba decydujące, bo wiedziałem, że się zbliżamy do dziesięciu Eli i ja gram pompkę, a on w tym samym momencie zagrywa minera. Widzicie? Ma, bandytka miner nie miał jak skontrować. Świetny rycerz z mojej strony, no może troszeczkę przypadkowy, ale już wiedziałem, że w tym momencie już robię sobie przewagę eliksiru i że on tej pompki mi nie ruszy.
No oczywiście musiał te, też wydefować. No i co? Jest pompka, jest Eli razy dwa, jest pierwszy golem, on Mega Knight na most, z którym sobie spokojnie poradzę, bo ten Electro Dragon nie padnie na same strzałki. W drugą stronę trzeba odpuścić co nieco, no może oprócz bandytki, W B niech sobie skonektuje Mada. Ja lecę drugą stroną. Electro Dragon robi huge robotę, sporo H P ma też golem, dorzucone Sky Dragony. I teraz tak naprawdę wystarczyło z wszystkim spamować, co miałem na most. Wiedziałem, że jest szansa, że ta jego obrona po prostu nie wytrzyma. No i jak widzicie, dwa Electro Dragony, są Sky Dragony, jest Lumber, wszystko jest zrzucone. Nejdo, chłopak ma mało eliksiru, w sumie już niewiele. G G well play. Gra wygrana, Ultimate Champion wbity. Naprawdę ten deck golemem robi robotę. Można się pokusić w tym sezonie również o jakieś dwa K plus, może jakiś rekord. So far dwa tysiące dwadzieścia dwa e, puchary. A teraz całkiem szybko i znów jestem top dziesięć tysięcy global. W zeszłym sezonie chyba też byłem przez jakiś okres, przed nowym poziomem byłem top dziesięć. E, teraz będzie nowy poziom i znowu pewnie spadnę, ale póki co jeszcze jestem. Gra się całkiem przyjemnie tym golemem. Bez Little Prince'a można. Dostał nerfa. Pewnie jakbym miał na czternastym levelu, to bym grał. No ale Sky Dragony też robią robotę. Także to tyle. Dajcie znak, czy wy już macie Ultimate Championa i jak wam tam idzie. Dzięki mordeczki za oglądanie. Dozo.